Robimy unboxing paczki, ale zobaczyłam w ofercie, że mają też męskie.
O!
I pomyślałam, że mam mężczyznę. Jest liścik. Niech dobrze się Wam noszą. Buziaki Mosquito. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękujemy. Mamy trzy sety. Pierwszy.
O.
Optymistycznie wzięłam S. To będzie hicior. Zobaczcie, to jest rękaw. Mega bufiasty. Na bank będzie slay. Twoje na koniec. Drugi komplet, który się mega jaram. Cytrynkowy. Czy wy to widzicie? To jest koszula. O, sorry, zasłoniłam się. To jest top, ale po to jest koszula. I spodenki. Optymistyczne S. I teraz bardzo proszę przystąp do unboxingu.
Dobra, teraz rzeczy dla mnie. To mamy chyba koszulę. Zobaczcie, taka koszula czarna. Bardzo fajny materiał, także myślę, że będzie się fajnie nosić. To...
To jest muślina.
A z muślina nawet. Gdybym jeszcze wiedział, co to muślina, to by było super, ale bardzo ładna. Dziękuję bardzo. Do zestawu spodenki. Bardzo fajny materiał, muślina, będzie się bardzo fajnie nosić. Dziękuję.
Czy opłaca się być mężem influencerki?